Zanim przejdziemy dalej z kursem, ważne jest, żeby pamiętać o tym, że czysty i schludny kod, który jest czytelny, jest bardzo ważny, żebyśmy wiedzieli, o co w nim chodzi, co się dzieje i skąd to wynika. Dlatego w tej lekcji zajmiemy się kilkoma porządkami, zanim przejdziemy dalej. Zanim to jeszcze nastąpi, może sobie stworzymy paletkę do gry, żebyśmy też ją mieli od razu. Jako że właśnie pierwsza gra, którą stworzymy, będzie imitować Ponga, czyli będzie tak jakby komputerową wersją tenisa. Dlatego stwórzmy sobie paletkę w kolorze białym. Chcemy ją na pewno po lewej stronie ekranu, prawdopodobnie nie chcemy jej zaraz na samej krawędzi. Dlatego zróbmy ją powiedzmy w pozycji 10, czyli będzie kawałek odstawać od krawędzi ekranu. Tym się tak naprawdę nie musimy na chwilę obecną przejmować, ponieważ to będzie poruszane myszką i to będzie automatycznie generowane. Damy sobie mniej więcej ją gdzieś w połowie na chwilę obecną, trochę poniżej połowy. Chcemy, żeby była powiedzmy na 10 gruba oraz długa powiedzmy na 100, żeby dałoby się po prostu grać. Ok, to mniej więcej wygląda jak fajna paletka do gry. Więc teraz przejdźmy do sprzątania. Czego na pewno nie potrzebujemy, to tego console loga, się go pozbędziemy. I teraz patrząc na ten kod, uświadamiam sobie, że nasza funkcja nazywa się draw everything, czyli narysuj wszystko. Ale zaraz w pierwszej linijce co robimy, to robimy kalkulację naszych zmiennych, czyli próbujemy obliczyć pozycję, próbujemy mieć logikę naszej gry w funkcji rysowania. Na chwilę obecną, jako że mamy łącznie samego kodu w rzeczywistości jeszcze mniej, bo tylko 40 linijek, to to tak bardzo nam nie przeszkadza. Ale im nasz kod będzie stawał się większy i większy, tym ważniejsze jest to, żeby wszystko działo się w miejscu, w którym powinno, ponieważ łatwiej nam będzie to później odnaleźć. Więc stwórzmy sobie po prostu nową funkcję, w której będziemy odpowiadali za ruszanie wszystkimi rzeczami. Dlatego zrobimy sobie const, nazwijmy sobie to move, czyli poruszaj wszystkim. I teraz w tym miejscu wsadzimy sobie nasze poruszanie piłką. Jak sobie teraz to zapiszemy, to oczywiście widzimy na ekranie, że piłka przestała się ruszać. Jest to oczywiście spowodowane tym, że nigdzie tej funkcji move everything nie wywołujemy. Chcemy, żeby nasz setInterval wywoływał obie te funkcje. Jak to możemy zrobić? Cóż, możemy albo po prostu stworzyć kolejną funkcję, która będzie odpowiedzialna za właśnie tą rzecz. Możemy ją sobie nazwać runGame.
I wewnątrz tego sobie zrobimy właśnie move everything i draw everything. I teraz tutaj zamiast draw everything po prostu odwołamy się do tego run game. I teraz gra ponownie działa tak, jak tego chcieliśmy. Ale kiedy na to patrzę, mam świadomość tego, że w rzeczywistości nigdzie indziej nie będziemy się odwoływać do tej funkcji, nigdy więcej nie będziemy potrzebować tej nazwy run game. Jeżeli się nad tym zastanowimy, tak jak wam powiedziałem wcześniej, co robią zmienne, to tylko trzymają jakieś rzeczy. One przypisują to, co znajduje się po prawej stronie znaku równości, do tego, co znajduje się po lewej stronie znaku równości. Czyli w rzeczywistości możemy zrobić coś takiego. Jak sobie skopiujemy to wszystko i wkleimy to w tym miejscu, oczywiście to musimy teraz usunąć, to z założenia też to powinno działać. Tak, oczywiście działa to. I to są po prostu właśnie takie funkcje bezimienne, to są funkcje imienne. Różnica pomiędzy nimi jest taka, że po prostu funkcje imienne możemy się do nich odwołać w każdym miejscu kodu. Tak a propos czyszczenia to i sprzątania to też możemy usunąć, bo to już też nie jest nam do niczego potrzebne. Funkcje bezimienne są takimi funkcjami, do których możemy odwołać się tylko i wyłącznie w jednym miejscu naszego kodu. Po prostu one są wywoływane raz. W tym przypadku oczywiście powtarzają się one co sekundę, ale jakby setInterval po prostu wywołuje, co się w nim dzieje ponownie i ponownie, ponownie. Nie możemy odwołać się do tej funkcji tutaj, bo nie mamy żadnego handlera, który by nam powiedział: OK, bym chciał teraz uruchomić to, co się dzieje tutaj. Możemy tak zrobić z move everything, możemy tak zrobić z draw everything, ponieważ one mają to imię, one mają tą nazwę. A tak jak powiedziałem przed chwilą, to jest nic innego jak po prostu przypisanie tej nazwie tego, co znajduje się w tym miejscu. I tyle. Dobrze, to takie nasze szybkie sprzątanie kodu. W następnej lekcji zmienimy ten nasz czerwony kwadrat w faktyczną piłkę, w faktyczną kulkę oraz jak ona dojdzie do krawędzi, sprawimy, że ona się zacznie odbijać w drugą stronę. Także faktycznie już zaczniemy tworzyć naszą grę, dlatego szczerze zapraszam do oglądania kolejnej lekcji.